Siemano, z tej strony karmenon18, a to jest obiecana nowa wyspa na Skyblocku. A z tej strony obok mnie stoi kto?
Kubusiek.
To jedźmy z tym koksem i zetnijmy to zasrane drzewo. Albo nie, ja zrobię generator, ty zetniesz drzewo, ok?
Okej. Ja lubię drzewka.
Super. Też lubię.
Jabłuszko wyleciało.
Znam mniejszy nawet prototyp tego, wiesz, generatora. Wiesz jaki? Fajny jest. Jest tak zarąbisty, że mi się płakać chce.
To zaprezent...
Patrz. Tak.
Nie wyleciała żadna sadzonka. Ale okej, mamy.
Bo nie rozwalać. Patrz. Tak się tu kładzie wodę. I tutaj. What?
A, to się nie udało.
Uda się. Udawało się wcześniej. Patrz. Teraz na cud. <clears throat> Patrz teraz na cud. O. Wiesz, jaki piękny.
O, jest kamień.
Ale nie chce mi się tak robić, dlatego zrobię tradycyjny. Zostaw! Dobrze, że wziąłem kit Tolsa sobie zrobiłem, nie?
No. Ja też, ja też.
Tak było to zrobić? Tak. Kurde, woda! Shit.
Nie masz wody?
Mam jedno wiaderko. Nieważne.
No dobra. To zrób dziurkę.
Dobra, ja kopę, ty łapiesz. Wejdź do wody. Dobra. Będę tutaj kopał, żebyś mógł zbierać w spokoju. Jakbym sobie beknął, to przepraszam, bo jadłem przed chwilą.
Lepiej nie bekaj, bo nas będą wytykać palcami.
<laughs> Dobrze powiedziane. Kubuśku.
Widzisz, Kubusiek mądry.
<laughs> Co się tak patrzysz? Łap kobla.
Łapę. Cały czas.
Trzy zebrałem. Ile masz już?
14.
Kubusiek mądry, Kubusiek mieć pampersa.
Kubusiek właśnie nie mieć pampersa.
<laughs>
Kubusiek zaraz mieć kibel.
Kibla nie masz? Jaki? <laughs> Jaki? <laughs> Do lawy zamiast do wody. Matko. Bum. Bum.
Ty w ogóle zebrałeś coś kobla, czy nie?
Pięć. Pięć mam. Dobra, daj tego kobla, a ty kop dalej. Dawaj go. Lubię kobl. Jest bardzo dobry. Lubię wpierdalać.
A ja nie lubię kopać kobla.
A ja lubię wpierdalać gruz.
No, może lubię kopać, ale nie w takim małym generatorze, co jest tylko jeden się robi.
Zrobimy większy. Zrobi się większy, Kubuśku.
Trzeba, trzeba. 5.
Święty duchu, chodź w kożuchu. Po świętym duchu nadal chodź w kożuchu.
Chyba to przekręciłeś trochę.
No trochę. Zapomniałem, jak to było. Święty duchu, chodź w kożuchu. A tam dalej nie pamiętam.
Ja sobie przypomnę. Święty duchu, chodź w kożuchu.
Po świętym...
A po świętym chodź nadal w kożuchu? Nie, nie wiem.
Gdzieś tak, takie coś. Nie, to tak było. Na świętego ducha nie zdejmuj kożucha. Kożucha? A po świętym duchu chodź nadal w kożuchu. Coś takiego.
A, dobra, tak, to tak było.
Już ogrodzona wyspa. Ładnie. Pięknie to wygląda. Dobra. Bone meal. Mączka kostna. Kostka mączna.
Kostka mączna lepiej brzmi.
Mączka kostna.
Dobra, ja zapnę drzewko ponownie.
Może jeszcze ogrodzę, żeby sadzonki nie spadły na dół.
Patrz, oglądnij się w koło, nie mamy żadnych sąsiadów i dobrze.
O, będzie dużo. Będzie dużo. A pewnie jak się już bardziej rozbudujemy, to dojrzymy sąsiadów. Tak. Ile masz Ile?
No, ale na razie możemy...
Daj 3. O matko, skończył się.
Nie wiem. <laughs> Żeby sadzonka wypadła jakaś.
Postaram się.
Dobra. Trzeba zrobić motykę. Motykę. Włóż drewno do skrzyni. Słyszysz? O kurde, ja zrobiłem! Shit. Drugi.
<laughs> To trzeba mi powiedzieć.
Było powiedzieć, że zrobiłeś. Że robisz. Daj motykę. Daj motykę! Nie bądź skąpcem, daj motykę.
Masz.
Tu, tu, tu i tu. Dynia nam na razie niepotrzebna chyba, nie?
Co ty mówiłeś o skąpcu coś?
Nie bądź skąpcem, daj motykę. Tak powiedziałem.
Jeszcze się taki nie narodził, co by wszystkim dogodził.
Nie dogodzi. Dogodził. No dobrze mówisz.
Dobrze. Widzisz? Widzicie?
Które to marchewka?
Widzicie, ludziska, my tu mówimy przysłowiami.
No.
Bardzo bogaty.
Jesteśmy hardkorowi. O, jesteśmy powaleni. Jesteśmy tak hardkorowi, że mówimy z przysłowiami. Jeden miecz mam. Bo się biłem na PvP i mi wyleciał. Mam 15 chlebka. Wiesz?
No ja też.
Tak to zrobimy.
Teraz mi tym X-Friend powiedz, na czym będziemy zarabiać.
Na dyrcie. Na koblu, nie?
Co?
Na koblu. Kop kobla, póki żyjesz.
Dobra, no to ty będziesz na koblu, ja mogę na marchewkę. Marchewki się opyla.
Marchewki nie sprzedasz.
Aha.
Głupi. Jakiś głupi się znalazł.
A przetopiony kobel?
Co?
Sprzeda się?
Tak.
Przetopiony kobel.
O $5 więcej.
To lepiej przetopionego.
A po co $5? Nie, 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 nie. O, dobra. Nie, wpadło. Kurde. Kurde, no. Czemu to się nie chce wyleć? Cholera, no.
Jeszcze się taki nie narodził, co by wszystkim dogodził. <laughs> Fajne.
No.
To prawda. Nie ma jeszcze takiego człowieka.
<laughs>
<clears throat> A dżentelmeni wyginęli jeszcze przed dinozaurami.
Tak. No to jest teoria akurat X-Frienda.
No, bo jestem mądry. <laughs> Kurde, nie mogę tego tak wylać.
Ej. I żadna nam sadzonka nie wylatuje. Znaczy, no to chyba powinniśmy się zacząć martwić.
Wali. Zaraz coś wyleci. Na pewno.
Czekaj, bo... Aha. Podobną sytuację mieli SKKF i Master Człek.
Że sadzonki nie wylatywały? Za dolara idą sadzonki.
Znaczy, wylatywał... Znaczy, jeden klocek liści został i wyleciała akurat sadzonka z tego jednego klocka.
No głupia ta woda jakaś. Nie mogę jej tak wylać.
Very fun.
Siema, to znowu ja. I witam was po krótkiej przerwie. Więc chodźmy na dół. Kubusiek nic nie słyszy, bo gdzieś poszedł. A nie jest. Słychać go. Dobrze. I tu jak widzicie mamy podwójny generator. Ale pewnie nie uwierzycie, podczas nienagrywania Kubusiek nam wpadł do lawy i się zapalił. A w tym czasie nie było wody.
Ej, X-Friend, X-Friend!
Co to?
W to raczej nie trudno nie uwierzyć.
No, nieważne. I tu jak widzicie mamy 4 wiadra wody, niestety lawy.
No żelazo!
Co? No i...
Mogę przetopić żelazo?
Tak. Czemu tak na skraju postawiłeś sadzonkę?
A, tak se.
O, a tak to. Tutaj mamy nieskończone źródło wody, najmniejsze jakie się da. Chociaż nie wiem, czy się da mniejsze, ale chyba się da. Nie wiem jak, ale się da. Shit. Dobra, kopy. Najlepsze, co nas tutaj spotyka, to kopanie. Nie! Shit!
<laughs>
No, o, odpaliłem się, dobra.
I co teraz?
No i gówno w dupie, wiesz? Nie do lawy.
To ja będę... Nie, nie. To tylko... No to jako... No... To ty... No to ty tam zostań, a ja kopę z tekstur.
Zabierasz. Złodziej. Dobra. Dobra, spadaj. Rób tam, co tam chcesz. Powiększaj wyspę.
Nie.
Powiększ wyspę. Powiększ wyspę. Masz koble.
Nie.
Jestem bogaty, dałem ci 3 kobla. Dobra, naprawię se kilów. Spadaj.
Chleb, chleb, chleb. Wezmę sobie, odpalę 8 chleba. Ile masz chleba?
Sporo.
15?
21.
Skąd tyle?
Znalazłem w Ender Chestie moim.
Super. Ja też chyba coś tam mam ciekawego w Ender 6. Tak, mam tam kaktusy.
No to co ja mam tu robić?
Nie wiem. Bądź rolnikiem.
Ja wiem, co zrobię, ja wiem.
Odpalisz mi 5 dych, a ja pójdę do sklepu i kupię ci premium. Co?
No, mogłoby być. Czekajcie, ludziska, ja mam ważną sprawę. Muszę iść do kuchni.
Pojedzonko. Jutro, albo nie, jutro live. Będzie fajnie. Jeszcze tego nie ogarnąłem, ale postaram się na jutro ogarnąć. Mam nadzieję, że ogarnę. Bo jesteś bardzo podjarani tym live'em pewnie.
No jest, złapałem jednego kobla.
Co?
Złapałem jednego kobla.
No i?
No to sukces.
Z dupy wysrany. Dirt jest bardzo tani. <clears throat> To jak redstone. Za jedną rudę idzie chyba 5.
Ej, nie wiem, ja nie wiem, jak na ciebie mówić. Czy X-Friend, czy Carmen.
Mów Carmenon.
Dobra. Carmen.
Mów Menon, Menon, Menon. Albo Men. Mów Men, mów Men. <laughs>
Dobra.
A nie, Carmen mów. Carmen.
Carmen. Dobra.
Carmen mów. Zdecydowałem się. <laughs>
Dobra, Carmenie. Co teraz mam robić?
Nie wiem, rób co chcesz tam. Powiększaj wyspę, dałem ci... O, masz tu. Bogaty.
Aha, dużo.
No, dużo, bardzo. A, shit.
Czekaj, jak ja na ciebie miałam mówić?
Carmen. A, mów jak chcesz, mów jak chcesz, tylko nie po imieniu.
Carmenie, chodź trochę teraz. Dobra. Nie mogę zdradzić twojej tożsamości. Dobra, Carmenie.
Twoją wiadomo.
No wiem.
A i tak będę ci mówił, Kubusiek, żebyś się czuł ważny. Czy coś.
Karmenie, teraz cicho, bo ja chcę coś powiedzieć naszym widzom.
Dobra, ty nie nagrywasz.
Pewnie śledzicie mój kanał, Karmenie nic nie ma.
<laughs> Jezu. <laughs>
Ale ja właśnie teraz wam chcę wytłumaczyć dlaczego. Dlatego, jak coś nagram, to zanim to wrzucę, to naprawdę minie trochę czasu.
Słaby net. I nie umiesz obrabiać filmów i...
A ja cały dzień na kompie przecież nie będę siedział. No i godzinę mi się na YouTube'a.
Filmu nie umiesz obrobić nawet. A ty chcesz wrzucać. To by ci ważyło ileś giga.
Dobrze jest! Obrabiałem już.
Tak? Fajnie. Cieszę się.
No i chciałem wrzucić, ale już po godzinie dopiero 20%. W dupie to mam, nie będę tyle czekał. No i dlatego nie ma. Może kiedyś będą Netflixa. Może.
Kupisz sobie Wi-Fi, to będzie okej.
No. Kupię i
W końcu będzie miał na telefonie upragniony internet.
Tak.
Ja już go mam.
Ej, daj trochę kobla, bo ja nie mam nic już.
Mam pół staka. Starczy może.
Wow.
Masz, wyłożyłem na ladę, żebyś sobie coś kupił. Coś. Dzisiaj miał być odcinek survivalu, no ale niestety były problemy z internetem.
Tak, lagi były okropne.
Jeszcze Minecraft mi ścinał na tym serwerze. Więc nie mogłem nagrać, bo miałem tyle FPS-ów bez nagrywania, co teraz mam z nagrywaniem. Więc to tragedia jest. Nie, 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 nie. Następny odcinek jutro. Może jeszcze dzisiaj wrzucę coś. Na pewno coś wrzucę, na pewno.
Pewnie kamerę.
I po... Nie. Nie chce mi się. Dzisiaj... Wiem, co dzisiaj wrzucę. A nie, chciałem powiedzieć, że po serii Survival, po 50 odcinkach, będzie seria Skarboxa. Chwila, na razie nic nie mówię, bo ktoś tu przyjdzie i będzie się śmiał, <laughs> że mówię do siebie. Drzwi nie są zamknięte, matko. Ja zawsze zamykam, jak nagrywam, bo już ludzie słyszą, co ja tu mówię.
Nie ma nikogo w domu, także mogę sobie robić.
No, fart. Fart. U mnie zawsze ktoś jest, bo babcia i dziadek są u mnie w domu, mieszkają sobie.
Kacper.
Co?
Ojej.
Co?
Karmenon, przepraszam.
No, zdradziłeś moje imię. Dobra, mów Carmen dalej. Albo jak tam chcesz, tylko nie po imieniu.
Zapomniałem.
Może wytnę ten moment.
<laughs> Dobra.
Zjem twoją ostatnią zupkę grzybową.
Ja nie mam zupy grzybowej.
Ale ja mam i ci dałem, ale teraz biorę.
Grzybów nie wykorzystuj, bo się zrobi farmę grzybków. Za chwilę kończymy.
Jem! Zjem ją!
Za chwilę kończymy odcinek, bo może nam coś wyrąbać. I zresztą nie mogę wrzucać więcej niż 15 minut.
A ile już mamy?
Nie wiem, nie liczę tego. Ale chodź, pożegnamy się.
Ale no.
Stań se koło mnie.
Ja nie chcę.
Jeszcze dzisiaj coś nagram. No stań.
Ze mną?
No, jak tam chcesz, jak ojciec nie przyjdzie.
Dobra.
Dobra, jedziemy. Czekaj, tak. Więc dziękujemy za oglądanie. Bardzo się cieszymy, że mogliśmy nagrać kolejny odcinek razem. Więc subskrybujcie, komentujcie, łapki w górę, udostępniajcie na portalach społecznościowych, machaj łapą. I dziękuję. Ło, drzewo wyrosło na moich oczach. <laughs> Więc dziękujemy za oglądanie. Cześć, na razie, czołem, trzymajcie się.
Pozdrawiam, Kubusiek.
Ło, papa. Na razie, pa. Kochamy was. Pa. A, i jeszcze jedno. Nie zapomnijcie, że jutro live. Pa.